Zdradziłaś biednego Evrona z nim, kurwa. Płakał, jak ty się z nim z tym kurwa pajacem, kurwa, co tutaj jest.
Jestem na górze.
Co to jest?
Poddaj się, poddaj się, poddaj się, no po ej!
Oj, nie, no gdzie?
Ej!
Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, pyk. Combat System RevGG. Witam. Ali, o, ciekawy klip będzie. Ciekawy, o, ciekawy klip będzie. Ciekawy, dzień dobry wszystkich, witam. Obejrzyjmy sobie na sam początek streama Angelę 35 i naćpanego Aliego.
Zdradziłaś Evrona w hotelu, ty dziko. Zabiję cię za to.
Ty mówisz, co ty
Cię kurwo. Zdradziłaś biednego Evrona z nim, kurwa. Ty kurwa jebana. Jebłaś, kurwa.
Powiem tak, zaczynamy z
Biedny Evron płakał, jak ty się z nim z tym kurwa pajacem, kurwa, co tutaj jest. Na PGA, ty kurwa.
Ach, się.
Idą, Antek.
Ja pier...
Czy końcowo idą na Koko do was, czy nie? Bo Fano mówił, że im nie dałeś jeszcze oficjalnego info, no to daję oficjalne info, że Wankos, Samuel i Fanowski idą oficjalnie do nas, do ekipy na Coco Roleplay, no. Idą oficjalne info, jak muszę tutaj dawać te oficjalne statementy, to daję oficjalny statement, po prostu. Bez Chiwesa? No, na temat Chiwesa już gadałem, no. Nic do niego nie mam, ale no, idiota, no, po prostu idiota. Idiota. Tutaj masz auto poddanie PD? Was ist das? To jest 4 dni temu, stary.
Jestem na górze.
Co to jest?
Poddaj się, poddaj się, poddaj się, no po ej!
Oj, nie, no gdzie?
Ej! Odwróć się, odwróć się.
A co z Tomkiem? Ja powiedziałem, jeżeli Tomek chce, ja nie widzę przeciwwskazań. Ja nie widzę przeciwwskazań, no. Nie chcę im ograno, co? Nie gra z nami.
Japońcy widać, że się trzymają z Janeczkami, bo ta sama zagrywka telefonowa.
Pewnie, że tak. Podaj pin do telefonu. Kurwa, nie ma co oszukiwać. Stary, jak ja będę sobie grał z taką bandą o 15, to mi się chce grać, no. Serio. Czemu nie podasz?
Jak nie podasz,
A nie, czekajcie, o, ja wam muszę coś pokazać, kurwa. Pokażę wam nowy kombat na RevGG wam pokażę. Kurwa, lejecie ludzie.
Działa.
Z najlepszego pistoletu, jak on działa. Kurwa, mać, wypas jak... Patrzcie to. Typek ma heavika, nie?
Jest i oni dostali kurwy tam ci ludzie na akcji, no.
Typek ma heavika, nie? Patrzcie, o. Heavik pistol. Najlepszy pistolet, nie? Najlepszy pistolet. Jak coś, najlepszy pistolet.
Ale to jest...
Musisz wymyślić.
Dobra.
Jak coś.
Tu.
Sensu.
Jedziemy. Popatrzcie. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Pyk. Combat System RevGG. Witam. Combat System. Najlepszy pistolet na serwerze. 3 metry odległości. 3 metry odległości, nie? Jest k***a good, co? Jest dobrze, co? Jest wypas. Jest wszystko, jest respekt, kurwa, jest wszystko, człowieku. Cześć, kuźny.
Z nami o, bierz ją od razu.
Po prostu niesamowite.
Nie, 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 poda ci poda.
Nie, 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 bierzesz ją. Już koniec gadki.
Ach ci Japończycy. Dobra, tą akcję znamy.
Bierzesz i tyle.
Każdy ogląda moje streamy, bo jestem gwiazdą. Tu gruba.
Kiedy wiedza, że część chłopaków w więzieniu, to nagle Japoniec odpala
Mój TikTok lepszy o Lunar, mordeczko. No witam cię k***a, serdecznie.
postać crime i jedzie na fent, tak samo Janeczki.
Cześć, Kostromek.
Najważniejsze mieć dobre
Zobacz TikToka od Lunara, niech podeślę. Gdzie ty mi to wysłałeś mordą? Wyślij na... O, pyk.
Tak szczerze, jeb bojówkę. <laughs> Ja pierdolę. No i to jest kurwa ekipa. Już w sobotę, ale właśnie nie dokończyłem wam ambitny pomysł Harolda Wilsona na podbicie sobie statystyk, żeby skrzynki wróciły na Koko. Harold Wilson powiedział, że będzie już full time na streamach gadał głosem doktorka. A ja mówię do niego tak. Ty wiesz, że z tego, co tam zostało, to już chyba nic nie zostanie, nie? Jak ty będziesz głosem doktorka siedział i gadał? A on mówi, nie stary, to jest zajebisty pomysł, bo ludzie tylko na to czekają, bo to było zabawne. Ja mówię, no, to odpal streama, pogadasz tak 15 minut i zostaną z dwie osoby. On mówi tak, nie stary. Ty nie wiesz co ten, ludzie mi na Instagramie piszą, kiedy wróci OG doktorek, bo jak wraca Koko, to OG doktorek musi być, po prostu gadać głosem doktorka, nie? Ja mówię, okej. Mówię, spoko, ale ja mówię, ty stary, przecież wiesz, co sobie zdałeś WLK na 7-7, to zamiast z chłopakami jeździć i robić napady, to siedzisz i grasz w LoL dla 40 osób. A on mówi, no ale nie chce mi się grać w RP. A ja mówię, no... A, jeszcze mało tego. Co on jeszcze miał? Nie dość, że mu skrzynki wyjęli, to jeszcze mu wyjęli... A, Pirate Swapa mu jeszcze wyjęli. Pirate Swapa mu jeszcze wyjęli. Został z samym Holly. Czy Holly mu wyjęli? Już z niczym nie został? I Holly mu nic wysyłać nie chce. No ja mówię, no to dla mnie... Ja nie wiem, jak to jest, że <laughs> każdy sobie poradzić. Chłopaki, co z nami streamują, kurwa, grają, fanowski typu, kurwa, typu, nie wiem, Wankos, typu Samuel, potrafią se kręcić człowieku po 600, 700, 800 kurwa, osób. A on nie potrafi wejść na serwer i se podbić kurwa skrzynek i nawet z tego KCP zarobić. No to tu jest kurwa nie halo. No wytłumaczcie mi, nawet jeżeli nie chce ci się grać w RP, to co to jest za problem wejść kurwa nawet na te 3 godziny w ciągu dnia? Jak lata Exi, lata krótki, latają chłopaki, to zamiast się do nich dokleić, to on woli kurwa odpalić dla 20 osób. No i chuj, no i taka zabawa kurwa. Napiszę mu dwie osoby i on zadowolony kurwa, że z KCP zarobi 15 centów. No i co tu w tych ciepłych popkach dalej było?
Na czacie, ale u kolegi bez odznaki szeryfa czegoś
Denisy kupiły dwie duże bomby.
nie zauważyłeś czat.
Czekajcie, bo mi kurwa wysyłali nawet dzisiaj, że jakaś gruba się popłakała. Co tu jest? Wszędzie muszę drapać. Nie wiem, oni tak kurwa też na rew grali, czy o chuj chodzi. Ale będą mnie trzymać, aż nie dam auta, kasy, albo ktoś nie da kasy za moje życie. Pytał mnie na OC, czy zgadzam się na FCK, ja mu napisałem, że łamie regulamin, to zamknął mordę. A i FCK. No to naliczanie i auta chcieli. Nie da się z tymi c***ami. <laughs> To jest ta gruba, co jest zamknięta, kurwa. <laughs> Boże kochany, jak ja lubię psuć ludziom psychiki w tej gierce. To jest moja pasja. Cukru jej brakuje? Nie, właśnie nie wiem, czego jej brakuje. No, prawdopodobnie jeżeli szukasz szczęścia w RP, To musi jej dużo brakować, no. Tak mi się wydaje. Ona dalej w bunkrze? No pewnie tak. Pewnie tak. Szycha, Szycha, nie mów, że jesteśmy bo spędzasz czas <laughs> na co dzień z top donatorami i koniobójcami croftowy, więc kto jest s***em, jest ten. O Boże kochany. Boże kochany. Ona myślę, że Meni to by sobie drwala z chrzanem, zakręconej frytki i dużą kolę z lodem. I myślę, że to jest to, co jej potrzebne jest do szczęścia. Oczywiście komputer sprawny i brak bana na 7.7. Wydaje mi się, że to jest wszystko, co ona potrzebuje na ten moment. A wiecie, jaką dzisiaj dostałem miłą wiadomość? Od pewnego kogoś z zarządu 7.7 Roleplay? <laughs> Z taką rozgrywką jesteście u nas mile widziani, a to dopiero początek. Jeszcze wszystkiego nie poznaliście. <laughs> Czajcie, kurwa? Czajcie, jaki tatuś szedł i zrobił, kurwa, street credit na 7.7? Shoutout Gieras, kurwa. Shoutout Gieras, shoutout Gieras, shoutout Gierasina. <laughs> W chuj. Najlepsze jest to, Daniel, że ty z ekipą pokazujecie reszcie ekip, jak prawidłowo powinno się grać crime. No tak, no mi się wydaje, że jedyne starcie, które miałoby sens na tym serwerze, to jest z Takiem tylko i wyłącznie, nie? Tak for real, to jedyne starcie, które miałoby sens, to właśnie jest z Takiem albo z Jagą, no. To są jedyne dwie ekipy, z którymi można się naprawdę, kurwa, zmierzyć tak na fullu, nie? Tak na fullu. Bo Tako będzie miał content z tego, ja i wtedy miał z tego content. No to logiczne, że on będzie robił, kurwa, buzardami, będzie latał człowieku, wszystko, nie? Z kartelem, no z kartelem to wydaje mi się, żeby szybko się to skończyło. I wydaje mi się, że jeden wjazd człowieku na Kajo i jest afera. Tylko ile razy się można z Jagą napierać? No tak, no właśnie bez sens. Ale może coś jutro uprzykrzymy życia? <laughs> Taku nie ma sensu, bo stronami roz... zero fanu? No właśnie ciekawe, czy byłby fan. No ciekawe, czy byłby fan, ale jakby ktoś przypadkiem mu jutro wypierdolił bombę albo go porwał i go w bunkrze schował? Kto wie, co się jutro wydarzy.